Szanowni kierowcy i kierowniczki, kierowniczki i kierowcy, zbliżamy się do skrzyżowania Sobieskiego z Dolinką Służewiecką. Jest to dosyć sławne w Warszawie skrzyżowanie. Na niej znajduje się fotoradar, a właściwie komplet raz, dwa, trzy, czterech fotoradarów, które nie tylko mierzą prędkość, sprawdzają, czy gadamy przez telefon i czy mamy zapięte pasy, ale co najważniejsze, pod asfaltem znajdują się specjalne ogniwa indukcyjne, które pozwalają tej maszynerii sprawdzić, na jakim świetle przejechaliśmy rzeczone skrzyżowanie. Ograniczenie na nim od strony trasy Siekierkowskiej wynosi 60 km na godzinę, od tej strony z kolei 50. Posiadają one, z tego co wiem, tolerancję 11 km na godzinę, ale to oczywiście nie jest największy problem. Podczas chyba 2 albo 3 tygodni od oficjalnego uruchomienia tych fotoradarów, podobno one już zwróciły się. I teraz właściwie trwa sam czysty, czysty zysk, jeżeli chodzi o eksploatację tych fotoradarów, którymi z kolei administruje szanowna Warszawska Straż Miejska. Ja się na ten fotoradar kiedyś prawie nadziałem. Wjechałem na świetle żółtym, ale to było naprawdę żółte, nie pomarańczowe ani późno żółte. Ale z tego co wiem, to wtedy właśnie trwały testy. Podczas tych testów faktycznie fotografie były robione nadgorliwie, ale to i tak nie przeszkadza temu, że byłem dosyć wystraszony i nie wiedziałem, co się dzieje, bo jechałem z prędkością przepisową. Przed nosem zapaliło się po prostu światło żółte. Ja nie hamowałem, bo i tak bym nie wyhamował, stanąłbym na środku skrzyżowania. A mimo to błysnęło i to 2 razy, bo te fotoradary właśnie jeszcze mają to do siebie, że one wykonują fotografię po pomiarze światła, co gwarantuje lepszej jakości zdjęcia, bardziej wyraźne, w związku z czym lepszą wykrywalność sprawców i lepszej jakości materiał dowodowy, zwłaszcza że on jest rejestrowany w formie wysokorozdzielczościowej. Nie wiem, czy takie słowo występuje w języku polskim. Także ważne, żeby uważać na tym skrzyżowaniu. Nie będę komentować faktu wjeżdżania na czerwone, ale na tym skrzyżowaniu naprawdę miejcie się na baczności i przed skrzyżowaniem lepiej Nieco popuścić pedał przyspieszania, dlatego żeby w razie czego mieć możliwość wyhamowania, żeby broń Boże nie wjechać na czerwonym. Jedziemy dalej Dolinką Służewiecką w kierunku Galerii Mokotów. Przed nami więcej fotoradarów stacjonarnych nie uświadczymy na szczęście. Za to przed nami dwa mobilne punkty pomiaru prędkości, czasami obstawiane przez miejscową Straż Miejską.